Łaska wam i pokój od Boga Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Słowo, które dzisiaj rozważamy wspólnie w Dzień Pamiątki Umarłych, to jest słowo wyjęte z pierwszego listu apostoła Pawła do Koryntian, rozdział 15, od 35 wiersza. Wsłuchajmy się w te słowa. Ale powie ktoś, jak bywają wzbudzeni umarli i w jakim ciele przychodzą? Niemądry, to co siejesz, nie ożywa, jeśli nie umrze. A to, co siejesz, nie jest przecież tym ciałem, które ma powstać, lecz gołym ziarnem, może pszenicznym, a może jakimś innym. Ale Bóg daje mu ciało, jakie chce, a każdemu z nasion właściwe jemu ciało. Tak też jest ze zmartwychwstaniem. Co się sieje jako skażone, bywa wzbudzone nieskażone. Sieje się w niesławie, bywa wzbudzone w chwale. Sieje się w słabości, bywa wzbudzone w mocy. Sieje się ciało cielesne, bywa wzbudzone ciało duchowe. Panie, dziękujemy Ci za tą nadzieję. Dziękujemy za Twoje zwycięstwo nad śmiercią, za to, że nie jesteśmy pozostawieni, ale że mamy w Tobie nadzieję. Dzięki za Twoją śmierć i zmartwychwstanie. Dzięki za to, że jesteś dzisiaj obok każdej i każdego z nas, jako żywy, prawdziwy, zmartwychwstały Bóg, który do nas mówi i który chce, byśmy w tej nadziei, w tym życiu i w tej światłości wytrwali aż do końca. Pobłogosław chwilę wspólnego rozważania Twojego słowa. Amen. Drogie siostry i bracia, przeżywamy dzisiaj niedzielę 1 listopada. To jest taki czas, taka data, która najczęściej kojarzy się właśnie z pamiątką umarłych i z cmentarzami, które w tym roku nie wolno nam odwiedzać decyzją rozporządzenia Rady Ministrów. I znowu w tak rozgrzanym emocjonalnie państwie, społeczeństwie pojawia się kolejna rzecz. Dla jednych mała, dla innych wielka. Znowu jakieś ograniczenie, znowu jest coś, co powoduje, że musimy zmienić plany, ktoś ponosi koszty, w jakiś sposób znowu jesteśmy bardziej ograniczeni czy poszkodowani. Myśląc od jakiegoś czasu o 1 listopada, zastanawiałem się, co zrobić z tą datą, co zrobić z tym dniem. Początkowo pochylam się nad tekstem biblijnym 21 niedzieli po Trójcy Świętej. Chcę w ten sposób, tak mi się wydaje, uciec od tego, co zrobiliśmy z tym dniem, z 1 listopada. Przypominam sobie przecież, że kiedyś Dzień Pamiątki Umarłych w pierwszych wiekach chrześcijaństwa był takim wspomnieniem, bardzo często imiennym wspomnieniem tych braci i sióstr z danego zboru, którzy w wyniku prześladowania oddali swoje życie za wiarę, za posłuszeństwo Panu Jezusowi. Mówiono na społecznościach o tych osobach, opowiadano historię ich życia i mówiono przede wszystkim o tym, że aż do końca wytrwali i nie odwrócili się od swojego Pana. I to było takie szczególne nabożeństwo, taka społeczność, która przynosiła wiele zachęty, odwagi, mobilizacji do tego, by podobnie jak ci, którzy oddali życie, również wytrwali do końca. Oczywiście był to też taki szczególny czas zatrzymania, takiej zadumy nad tym, na czym polega to nasze życie chrześcijańskie tu na ziemi, w tym czasie, jaki został nam dany, dlaczego tu jesteśmy, co mamy do zrobienia, kim jesteśmy w tym świecie. I z takimi refleksjami chrześcijanie wracali do swojej rzeczywistości, dziękując za każdy dzień. Stąd też pamiątka umarłych niegdyś była niezwykle pokrzepiającym i motywującym czasem. Dzięki postawie i odwadze naśladowców Chrystusa. Bardzo Was proszę, obejrzyjcie teraz krótki filmik. Proszę ekipę techniczną o włączenie filmiku.
Everybody thought that as soon as the fighting stops, things will start reconstruction, and this what was frustrating because things started to even get worse.
Wszyscy myśleli, kiedy walki się skończą, rozpoczniemy odbudowę. Kraj może znów rozkwitnąć i ludzie mogą być znów szczęśliwi. Ale potem było jeszcze gorzej.
يعني بعتقد من الطبيعي كانوا يعني يستقبلوا حتى خلينا نقول التعليم الديني، إذا بدي أعطي مثال عن التعليم الديني اللي كانوا بيستقبلوه بطريقة بس النغم هو اللي بيتحكم فيه.
Nauczania islamu nigdy nie były kwestionowane. Ale po wojnie ludzie zaczęli się zastanawiać nad całym tym zabijaniem i zaczęli kwestionować to, czego nauczał ich islam. Coraz więcej ludzi pyta nas o naszą wiarę, ale jednocześnie liczba członków w kościołach maleje.
Mein Name ist Markus Rode.
Nazywam się Markus Rode.
Ich bin der Leiter von Open Doors in Deutschland.
Jestem dyrektorem biura Open Doors w Niemczech.
Zusammen mit einem Team reise ich von Beirut im Libanon nach Damaskus und anschließend nach Aleppo.
Wraz z zespołem podróżuję z Bejrutu w Libanie do Damaszku, a następnie do Aleppo.
Ich treffe Pastoren, Leiter und Gemeindemitglieder, immer mit der Frage, wie geht es den Christen in Syrien?
Spotykam się z pastorami, księżmi, liderami i członkami kościołów i zawsze zadaję im pytanie, jak radzą sobie chrześcijanie w Syrii.
Der Krieg hat über 500.000 Menschen das Leben gekostet, große Teile der Städte sind zerstört.
Wojna kosztowała życie ponad pół miliona ludzi, a wiele miast w znacznej części zostało zniszczonych.
Zwar kommt langsam das Leben in die Städte zurück, aber die Wirtschaft Die Lage der Christen ist katastrophal.
Życie powoli wraca do miast, ale gospodarka jest zrujnowana. Sytuacja chrześcijan jest katastrofalna.
Country like Syria now, and they need time to be healed, to recover and come back to the normal life.
Obecnie Syria jest jak człowiek po operacji. Potrzeba czasu, żeby się wyleczyć i czasu, żeby wrócić do normalnego życia.
I know that Syria is not as much on CNN as it used to be.
Wiem, że Syria nie pojawia się w wiadomościach tak często jak kiedyś.
And no more dramatic pictures and photos.
Nie ma już tak wiele dramatycznych obrazów, ale musicie wiedzieć, ból w naszym społeczeństwie jest głęboki u wielu rodzin i młodych ludzi.
We need your prayers and churches support.
Potrzebujemy waszych modlitw, a kościoły rozpaczliwie potrzebują waszego wsparcia.
Very seriously. Say even much, much, much more before.
Powiedziałbym, że nawet bardziej niż kiedykolwiek. Urodziliśmy się i wychowaliśmy tutaj. Chcemy zostać, ale nadal potrzebujemy pomocy.
يعني خلي
Koszt utrzymania czteroosobowej rodziny wynosi około $400.
المعاش العام في الدولة أو بيشتغل حتى هو في الدولة، يعني في الدولة يمكن أحيانا صار بيعتبر بياخذ أكثر من
W moim kościele 90% rodzin zarabia mniej niż $100 miesięcznie.
Die Gemeinden versuchen den Menschen Hoffnung zu geistlich und indem sie ihnen helfen, eine eigene wirtschaftliche Existenz aufzubauen.
Kościoły starają się dawać nadzieję ludziom duchowo oraz pomagając im od strony ekonomicznej. Pastor Abdallah pokazuje mi projekty kościoła, ale środki kościoła są zbyt ograniczone na liczbę potrzebujących ludzi.
Pastor Abdallah zeigt mir die Projekte der Gemeinde. Aber die Mittel der Gemeinden sind für die Anzahl bedürftiger Menschen zu begrenzt, was sich besonders bei der Nothilfe zeigt, die immer noch gebraucht wird.
Jest to szczególnie widoczne w przypadku pomocy doraźnej, która jest nadal potrzebna.
In the past, we were helping, we have only 850 families to help them.
Wcześniej byliśmy w stanie pomóc ponad 2000 osób. Obecnie jest to już tylko 850. Oprócz nich codziennie do naszych centrów pomocy przychodzi jeszcze wielu ludzi.
So we are apologizing from those people, and we are trying to explain to them.
Musimy odmawiać im naszej pomocy. Po prostu nie mamy żadnych możliwości.
We are getting so embarrassed to explain this to these people.
Wstyd nam, że musimy im to powiedzieć.
أكثر من غير محلات، المحلات الخاصة صارت بعض الأحيان أقل.
Kryzys nadal trwa. Jeśli przestaniemy teraz pracować, wywołamy kolejny kryzys.
مع المتوسط المعاش لا يتجاوز ال 80 دولار بشكل عام، إن كان ممرضة، إن كان معلم، إن كان دكتور في الجامعة، يعني 80 دولار وأقل بشكل عام.
Kiedyś chodziło o zamachy bombowe i morderstwa, ale teraz ludzie tak bardzo martwią się o przyszłość, że rodziny uciekają z kraju.
Bei meiner Predigt in Aleppo kann ich die Gemeinde mit der Hoffnung ermutigen, die wir in Jesus haben.
Nauczając w kościele w Aleppo, zachęcałem wiernych nadzieją, jaką mamy w Jezusie.
Und in der Tat, in dieser dunklen Zeit werden die Gemeinden zu Zentren der Hoffnung.
I rzeczywiście, w tym mrocznym czasie kościoły stają się centrami nadziei.
Sie sehen gerade jetzt eine große Chance.
Właśnie teraz widzą wielką szansę.
يعني بعتقد من الطبيعي كانوا يعني يستقبلوا حتى التعليم الديني.
Nauczania islamu nigdy nie były kwestionowane. Ale po wojnie ludzie zaczęli się zastanawiać nad całym tym zabijaniem i zaczęli kwestionować to, czego nauczał ich islam.
إذا أعطي مثال عن التعليم الديني.
What hurts me most, I think, is find the young people lost and they can't make any sense of their future.
Najbardziej boli mnie widok tak zagubionej młodzieży. Nie mają nadziei na przyszłość. I to bolesne widzieć, że ludzie z trudem mogą zapewnić sobie to, co konieczne do życia.
And it hurts to see people are struggling that can really, in spite of the destruction, in spite of the frustration,
Wierzymy, że kościoły mają środki, aby zmieniać tę sytuację. To znaczy mają obecność Boga, moc Ducha Świętego i Słowo Boże.
they can offer
Budzą nadzieję w samym środku zniszczenia i rozpaczy.
and just spread this sense of peace and hope in Jesus and the gospel.
Możemy przekazywać pokój w Chrystusie i nadzieję płynącą z Ewangelii.
I think for me it's a great mistake because now it's the time to tell them, I am beside you, I will hold your hand to stand.
Właśnie teraz nadszedł czas, by pokazać im: jestem tu obok ciebie. Będę trzymał cię za rękę, abyś mógł stać.
Wir müssen den Gemeinden helfen, damit sie weiterhelfen können, damit Christen eine Zukunft in Syrien haben und sie die gute Nachricht von Jesus Christus mitten in der Hoffnungslosigkeit verbreiten können.
Możemy pomóc tym kościołom pomagać innym, aby chrześcijanie mogli mieć przyszłość w Syrii i rozpowszechniać dobrą nowinę o Jezusie Chrystusie pośród beznadziei. Pilna pomoc dla chrześcijan w Syrii. Więcej informacji można znaleźć na naszej stronie internetowej pod adresem www.opendoors.pl/Syria. Zapraszamy.
I przynieść coś, co moglibyśmy dalej przekazać. Oczywiście by to coś kosztowało, reputację, opinię, czyjeś głosy. Może by to bardzo długo trwało, ale czemu nie? Czemu nie? Spoglądam zatem na tekst wybrany na pamiątkę umarłych. Ten, który przed chwilą słyszeliśmy z listu Pawła do Koryntian. Patrzę na niego i widzę, że odkrywa on przed nami sens tam, gdzie najmniej byśmy się tego mogli spodziewać. Bo czy śmierć może mieć sens? Sama śmierć zapewne nie. Po pierwsze dlatego, że jest zapłatą za nasz upadek, za nasz grzech. Po drugie, zawsze jest jakąś stratą dla żyjących, dla bliskich, a nawet jeśli nie, nawet jeśli ich nie ma, to nawet dla samego tego człowieka, który umarł, bo utracił życie, które zostało mu dane. I po trzecie, jest ostatecznym oddzieleniem od Boga, od Jego łaski, od Jego miłości. Natomiast śmierć w połączeniu ze zmartwychwstaniem, ze spotkaniem z Bogiem, z wiecznością, no to już jest coś zupełnie innego, prawda? To już zupełnie inaczej brzmi. 15 rozdział pierwszego listu do Koryntian w całości właśnie o tym mówi. O tej śmierci pozbawionej nadziei, przynoszącej wieczne oddzielenie od Boga, ale przede wszystkim o tej drugiej śmierci, w nadziei. Najpierw, gdybyśmy mogli spojrzeć sobie do 15 rozdziału, zauważylibyśmy, że apostoł Paweł w pierwszych czterech wierszach mówi, czym jest Ewangelia. Później jest mowa o tym, że zmartwychwstały Pan Jezus ukazał się poszczególnym osobom. Później Paweł pisze o tym, co z tego wynika, że zmartwychwstały Pan Jezus staje na drodze człowieka i do niego mówi. I go powołuje, pociąga, obdarowuje czymś. Dalej Paweł pisze, że ludzie nie mający nadziei zmartwychwstania są tak naprawdę zdani tylko i wyłącznie na siebie. W tym życiu i przede wszystkim w tym najważniejszym momencie, w momencie odchodzenia, zostają sami. Na końcu, w tym chyba najdłuższym tematycznie fragmencie, Paweł tłumaczy, że nie ma zmartwychwstania bez śmierci.
Gdyż to, co ziemskie, słabe, cielesne, musi zostać zniszczone przez śmierć. I to jest bardzo ciekawa myśl. Przyznam, jakoś nie zwróciłem na nią wcześniej uwagi. Na pozytywny akcent śmierci. Wiem, jak to brzmi. Szczególnie w okresie żałoby brzmi to po prostu źle. Ale to mi przypomina też inne słowa apostoła Pawła, który powiedział, że wierzący nie smucą się w taki sam sposób jak ci, którzy nie mają nadziei. I smutek bywa taki sam, ale kontekst, perspektywa zmartwychwstania powoduje, że ich smutek, ich żałoba jest inna. Paweł na końcu tego rozdziału nazywa to po prostu zwycięstwem. Śmierć może być przegraną bitwą. Może być porażką, z którą zmagamy się czasem bardzo długo. Ale ostatecznie dzięki Panu Jezusowi jest to coś, co prowadzi do zwycięstwa. Przypatrzmy się zatem bliżej temu, co mówi nasz tekst. Przede wszystkim Paweł odpowiada na pytanie, które prawdopodobnie Koryntianie zadali Pawłowi. Dlaczego wierzący, zbawieni muszą cieleśnie umierać? I apostoł Paweł tutaj w tym rozdziale podejmuje ten wątek. Ano dlatego, że to, co ziemskie, nie może mieć udziału w tym, co wieczne, w tym, co niebiańskie. Potrzebujemy nowego ciała, które jest przystosowane do życia w wieczności, do życia w Bożej obecności. Chyba że Pan Jezus przyjdzie zanim dotknie nas śmierć. Na taką rzeczywistość też musimy być gotowi. Tak jak Pan Jezus przyszedł pierwszy raz, tak też i przyjdzie drugi raz. I to zapowiedział i będzie to w czasie, o którym nikt nie wie. Będzie to jak złodziej w nocy, niespodziewanie, nagle. Może się zdarzyć w każdej chwili. Jeśli się zdarzy, mówi o tym wiersz 51 i 52, na odgłos trąby ostatecznej wierzący zostaną nagle ubrani w nowe ciała, w okamgnieniu, ci żyjący, aby w jednej chwili być zabrani do swojego Pana. Piękna obietnica. Paweł odnosi się tutaj do takiego wyrażenia, które nazywa się pochwyceniem. Bardziej szczegółowo omawia to apostoł Paweł w pierwszym liście do Tesaloniczan w rozdziale 4. Można tam sobie spojrzeć. Krótko mówiąc, w momencie, gdy Pan Jezus przychodzi drugi raz, ci, którzy żyją, którzy ufają Panu Jezusowi, zostają w momencie do Niego zabrani. O tym mówi także Pan Jezus w Ewangelii Mateusza w 24 rozdziale. Jeden pozostanie, drugi zostanie zabrany.
I te biblijne fragmenty, które to wydarzenie opisują, wyraźnie dzielą ludzkość na tych, którzy należą do Boga i oni zostają zabrani, oraz na tych, którzy nie są Jego i oni będą pozostawieni tutaj na ziemi, by stawić czoła tym wydarzeniom, jakie będą miały miejsce przy sądzie ostatecznym. Natomiast dla nas dzisiaj, siostro i bracie, przesłanie tego tekstu oznacza nadzieję. Nawet kiedy wokół nas tak głośno jest złych wiadomości, zagubienia, niepewności, pytań. Ten tekst przynosi nam nadzieję. To jest jedno. Dalej, nawet w najtrudniejszych doświadczeniach śmierci możemy wiedzieć, że są one nieporównywalne z tym, co Pan Bóg przygotowuje dla tych, którzy są Jego. Jest to pewne i gwarantowane przez samego Boga. Dlatego na podstawie wiersza 58, jeśli masz przed sobą ten wiersz, zobacz, 58. Wierzący mogą czuć się pewnie. Tam jest taki grecki wyraz, który oznacza, że są ugruntowani, mający solidne podstawy w Bożych obietnicach, w Bożym Słowie. Mogą pozostać niewzruszeni, bo nie są zdani sami na siebie. Ich życie nie zależy od jakichś okoliczności. Nie są pchani przez jakiś przypadek, ale są w Bożych rękach. Są bezpieczni w Bożym ręku, niezależnie od tego, przez co przechodzą. Wiedzą, że ktoś się o nich troszczy. Zawsze, czytamy tam, pełni zapału do pracy dla Pana, wiedząc, że trud ich nie jest daremny w Panu. Czyli wykorzystując każdą chwilę, każdy dzień na to, aby służyć swojemu Bogu. To jest być może ta mądrość, o której mówi hasło dzisiejszego dnia. Dlatego, siostro i bracie, wierzący zawsze stają po stronie życia, po stronie światłości, po stronie nadziei. Nawet przechodząc przez różne doświadczenia, będą lgnąć do tego życia i do tej nadziei, próbując się jej uchwycić. Choć nie zawsze to jest łatwe, nie zawsze proste. Pan Bóg to wie, ale daje nam siłę. Zawsze będą próbować szukać tego pokoju i tej pewności w Panu Bogu. Tego życia szukają w szeregach ludu Bożego i wzajemnie niosą sobie nadzieję, wołając za apostołem Pawłem. Gdzież jest o śmierci zwycięstwo Twoje? Gdzież jest o śmierci żądło Twoje? Pochłonięta jest śmierć w zwycięstwie. Amen.